Ten rok na rynku monitorów był zdecydowanie rokiem I P S-ów, ponieważ powstało mnóstwo naprawdę dobrych, nowych paneli. Niestety jednak zrobiono to kosztem paneli V A, o których trochę zapomniano i powstało znacznie mniej nowych paneli tegorocznych. W przyszłym roku ma się to podobno trochę zmienić, a jako że zbliża się podsumowanie roku, jeśli chodzi o monitory, to musiałem jakiś monitor na nowym panelu V A przetestować. I wziąłem to, czyli A O C Q dwadzieścia cztery G cztery X N, czyli jeden z najtańszych monitorów dwudziestosiedmiocalowych tysiąc czterysta czterdzieści p sto osiemdziesiąt herców na podobno szybkim panelu V A właśnie. I o tej N C na końcu nazwy tego monitora nie zapominajcie, ponieważ na tym rynku liczy się każda jedna literka. Jeśli obetniecie tę literkę N z nazwy, to dostaniecie całkowicie inny monitor na całkowicie innym panelu I P S. Na dzień, kiedy to nagrywam, ten monitor kosztuje osiemset złotych i przynajmniej na papierze wygląda bardzo dobrze, ale my już bardzo dobrze wiemy to, że to, co dzieje się na papierze, a w rzeczywistości, to często są całkowicie inne rzeczy. Więc przyjrzyjmy się temu dokładniej. Sam monitor, pomimo jego relatywnie niskiej ceny, przychodzi z praktycznie pełnoprawną podstawą, która pozwala nam na wszystko oprócz funkcji pivota. Jeśli chodzi o porty, mamy bardzo podstawowy zestaw składający się z DisplayPorta i dwóch H D M I. Dosłownie nic innego tutaj nie znajdziemy. Uwaga, mówię do Was z przyszłości, ponieważ podczas montażu zauważyłem jedną bardzo ciekawą rzecz. Kiedy będziecie oglądać ten materiał, to zauważycie na ujęciach gier, gdzie miałem włączonego G-Synca, takie pionowe paseczki od czasu do czasu. Zauważyłem je dopiero podczas montażu i sam wręcz zgłupiałem, ponieważ nie ma szans, żebym ja tego rodzaju paski ominął w realnych, normalnych testach, żebym ja tego normalnie nie zauważył. Więc od razu wróciłem do tego tematu i nic nie rozumiem. Okazuje się, że te paseczki, które są widoczne na nagraniu z mojej głównej kamery, w ogóle nie istnieją w prawdziwym życiu. Nieważne, co bym robił, nie jestem w stanie ich dostrzec, pomimo tego, że w tym samym momencie kamera jest w stanie je nagrać. A najgorsze jest to, że ja nie jestem w stanie wytłumaczyć, co tak naprawdę ta kamera nagrywa i co to w ogóle jest, bo jest to widoczne tylko i wyłącznie w grach, tylko i wyłącznie z włączonym G-Synciem właśnie. Ale w prawdziwym życiu w ogóle nie jesteśmy w stanie tego dostrzec. Tak więc chcę, żebyście o tym wiedzieli. Zmieniałem kable, zmieniałem ustawienia, testowałem wiele różnych rzeczy i za każdym razem kamera była w stanie coś dostrzec, a ja w ogóle nie byłem w stanie tego jakkolwiek zauważyć. Dla mnie to po prostu nie istniało, więc ja muszę się dowiedzieć więcej i pomyśleć, co to by mogło być, ale wy wracajcie już do samego odcinka. Najważniejszy jednak jest sam panel i od razu zaczynamy od tej rzeczy, która to wyróżnia panele V A na rynku, czyli mowa tutaj o kontraście, a ten na tym monitorze jest po prostu wspaniały. Zmierzony kontrast na ustawieniach fabrycznych wynosi tutaj ponad cztery tysiące pięćset do jednego, to jest wartością znacznie powyżej standardu dla paneli V A, który to normalnie oscyluje w okolicach trzy tysiące do jednego. A to oznacza, że mamy jak na panel V A naprawdę bardzo dobrą i głęboką czerń. Oczywiście nie ma sensu żadnego porównywać tego do paneli O L E D owych, bo to jest całkowicie inna liga, również ta cenowa, ale jeśli porównamy sobie taką oto czerń na panelu V A do jakiegoś I P S-a na standardowym kontraście tysiąc do jednego, to różnica jest naprawdę mocno zauważalna. Tak więc osoby, które dużo korzystają z monitora wieczorem czy w nocy, zdecydowanie tak wysoki kontrast jak tutaj docenią. Ale jak się pewnie domyślacie, tak wysoki kontrast jest tutaj uzyskany kosztem czegoś innego, do czego za chwilę przejdziemy. Wróćmy jednak do kolorów i do samego panelu. Jeśli chodzi o przekłamanie barw prosto po wyjęciu z pudełka, to jest ono zaskakująco dobre, a to bierze się z tego, że na ustawieniach fabrycznych mamy tutaj zaskakująco dobrze dostosowaną temperaturę barwową, z czego ja osobiście niezmiernie się cieszę. Cieszę się z tego powodu, że producenci postanowili nawet w relatywnie tańszych monitorach dostosowywać je możliwie jak najlepiej pod teoretycznie wartości referencyjne. I to właśnie tutaj dostajemy, ponieważ temperatura barwowa jest bardzo bliska punktu D sześćdziesiąt pięć i jest bardzo neutralna. I dzięki temu właśnie, kiedy popatrzymy stricte na przekłamanie barw na tym monitorze, to okaże się ono zaskakująco dobrze. Owszem, mamy tutaj monitor szerokogamutowy, mamy tutaj monitor na podświetleniu P F S, a za tym idzie ten monitor bardzo mocno wychodzi ponad standard S R G B, więc jeśli odpalimy na nim fabrycznie jakieś treści typowo S D R-owe, na przykład jakiś film na YouTubie, czy jakąś grę w trybie S D R, które to normalnie były tworzone tak naprawdę w standardzie S R G B, czyli znacznie mniejszym niż to, co potrafi pokazać ten monitor, to wiele barw bardziej nasyconych będzie na tym monitorze przesyconych. Ale nawet fabrycznie pewne barwy krytyczne, jak na przykład skóry, są zaskakująco blisko swoich wartości referencyjnych. I właśnie dzięki temu fabrycznie mamy tutaj przekłamanie w okolicach dwa i pół z maksymalnymi błędami dobijającymi do szóstki, jeśli chodzi o te najbardziej nasycone barwy, bo one są tak naprawdę najbardziej też wypychane i przesycane. Jeśli jednak nie jesteśmy fanami takich przesyconych barw, a szukamy czegoś znacznie bardziej neutralnego, jeszcze lepiej oddającego zamysł twórcy danych treści, to okazuje się, że ten monitor ma tryb S R G B. I kiedy go włączymy, to praktycznie wszystkie ustawienia w tym monitorze są szare i nie możemy ich zmienić. Ale na szczęście również i w trybie S R G B mamy praktycznie identyczną temperaturę barwową jak poprzednio, czyli bardzo dobrą, której naprawdę blisko do punktu referencyjnego. I dzięki temu, że w trybie S R G B mamy w miarę poprawnie sklampowane wartości do standardu S R G B właśnie, to to w połączeniu z dobrą temperaturą barwową daje nam prześwietne wręcz przekłamanie, jak na monitor, który po prostu wyjąłem z pudełka i włączyłem w nim tryb S R G B właśnie. Mówimy tutaj o przekłamaniu poniżej dwójki, co jest wynikiem bardzo, bardzo, ale to bardzo dobrym. Nie jest idealnie, ponieważ kiedy popatrzymy sobie na pomiary saturacji, to zauważymy, że głównie tak naprawdę odcienie czerwonego, magenty, troszkę też niebieskiego są niektóre jeszcze troszkę bardziej nasycone niż powinny być, jednak to jest naprawdę relatywnie bardzo mała różnica. I ten tryb S R G B zdecydowanie spełnia tutaj swoją funkcję dla tych, którzy nie chcą takich przesyconych kolorów szerokiego gamutu, a chcieliby bardziej naturalne, teoretycznie poprawniejsze oddanie. Każdy w tym monitorze znajdzie coś dla siebie, właśnie dzięki temu, że mamy dobrze dostosowane ustawienia fabryczne, jak i naprawdę dobrze dostosowany tryb S R G B. Trzeba też porozmawiać o jasności, ponieważ ta maksymalnie wynosi tutaj okolice trzystu trzydziestu nitów, co jest bardzo dobrym wynikiem, takim, który nadaje się nawet do używania w jakimś troszkę jaśniejszym pomieszczeniu. Zarazem muszę podkreślić, że minimalna jasność wynosi tutaj okolice siedemdziesięciu nitów, co jest wartością, powiedziałbym, taką graniczną. Jeśli jesteście osobami, które używają monitorów w nocy przez długi, długi czas i macie swój monitor ustawiony na przykład na jasność zero albo blisko tej wartości, to te siedemdziesiąt nitów Może dla niektórych z Was być troszeczkę zbyt jasne. Oczywiście jest mnóstwo zewnętrznego oprogramowania, które jest w stanie Wam jeszcze bardziej jakby ściemnić ten monitor, jeśli akurat tego potrzebujecie, ale te siedemdziesiąt nitów według mnie będzie bardziej niż wystarczające dla większości osób. A jeśli nie, to bardzo mało temu brakuje do perfekcji. Pochwalić w przypadku tego monitora mogę równomierność bieli, ponieważ ta jest w miarę jednolita. To, czego nie do końca mogę pochwalić, to leciutkie winietowanie widoczne dookoła tak naprawdę krawędzi naszego monitora. Największym takim problemem, który według mnie ma ten monitor, i to jest naprawdę już trochę czepianie się, można powiedzieć, to color banding, czyli takie nietypowe, niepoprawne, można powiedzieć, przejścia tonalne. W przypadku akurat tego monitora ten color banding jest widoczny przy bardzo, bardzo, bardzo ciemnym zielonym i bardzo, bardzo, bardzo ciemnym niebieskim. Mi osobiście tego rodzaju banding nie przeszkadza, taki jaki jest tutaj, ale jest to coś, co jestem w stanie zauważyć na różnego rodzaju planszach testowych. Co jednak bardzo ważne, jeśli testujecie color banding na swoim monitorze, to pamiętajcie proszę, że zdecydowanie częściej color banding widzicie z tego względu, że on już znajduje się w jakichś treściach. Jest tak jakby tam wypalony i on tam będzie widoczny na każdym monitorze na świecie. Ja mówię tutaj o stricte color bandingu na specjalnych testach planszowych, które są specjalnie tak zrobione, aby tego color bandingu na nim teoretycznie nie powinno być. A tutaj na bardzo ciemnym niebieskim i bardzo ciemnym zielonym byłem w stanie zauważyć, że te przejścia tonalne niestety idealne nie były. Propos rzeczy nieidealnych, trzeba porozmawiać o kątach widzenia, które niestety, jak to na panelu V A, do najlepszych zdecydowanie nie należą. Porównując te kąty widzenia, które mamy tutaj do innych paneli V A, które testowałem, no to na szczęście ten gamma shift nie jest zbyt duży, ale zdecydowanie kąty widzenia tego właśnie monitora są zauważalnie słabsze od jakichś dobrych I P S-ów, o L E D-ach nawet nie ma sensu mówić. Tak więc jest to coś, co niestety musimy zaakceptować, jeśli chcemy iść w kierunku paneli V A właśnie. I jeszcze wracając do kontrastu i do czerni, musimy popatrzeć na nierównomierność czerni właśnie, ponieważ ta na moim egzemplarzu wygląda zaskakująco dobrze i dodatkowo na moim egzemplarzu nie widać tak zwanego efektu chmurkowego, jak to mówię, czyli takiego jakby zabrudzonego ekranu, który wydawałby się niejednolity. Dodatkowo, jako że jest to panel V A, no to nie mamy tutaj problemu z tak zwanym I P S Glow, a połączenie bardzo mocnego kontrastu zarazem też ściemnia nam jakiekolwiek problemy z backlight bleedingiem, które mogłyby na takim monitorze istnieć. Po prostu chcę Wam przekazać to, że panel V A ze względu na to, że lepiej blokuje światło, również lepiej blokuje wszelkie tak naprawdę niedogodności, które na monitorach ciekłokrystalicznych mogą istnieć. Nie znaczy to niestety jednak, że każdy monitor będzie wyglądał tak jak ten. Takie rzeczy jak niestety backlight bleeding to jest jedna wielka loteria. No to czas przejść do grania, no bo tych stu osiemdziesięciu herców nie chcę tutaj zmarnować. Zaczynamy od czego? Od input laga, który wynosi tutaj okolice dziewiętnastu milisekund. Jest to wynik odrobinę gorszy od innych monitorów o podobnym odświeżaniu jak tutaj. Ostatnio dla przykładu testowałem stu sześćdziesięciopięciohercowego Della G dwadzieścia siedem dwadzieścia cztery D, który miał bardzo dobry input lag jak na jego odświeżanie i wynosił on okolice piętnastu i pół milisekundy. Więc tutaj ten wynik jest o około trzy i pół do czterech milisekundy wolniejszy od takich topowych opcji na podobnym odświeżaniu. Pamiętajcie jednak proszę to, że ja mierzę tak zwany input lag end-to-end, czyli od aktywacji specjalnego jakby przycisku na moim urządzeniu do dziesięcioprocentowej zmiany już na danym ekranie. I ta procedura testowa bierze też pod uwagę odrobinkę sam czas reakcji pikseli, do którego za chwilę właśnie przejdziemy. Tak więc ten input lag tutaj w żadnym przypadku nie jest zły. To jest bez żadnego problemu input lag, na którym możemy sobie grać w jakiekolwiek gierki, jakie chcemy. Ale trzeba podkreślić to, że jest on mimo wszystko odrobinkę gorszy od innych monitorów na podobnym odświeżaniu. I musimy teraz przejść do następnej rzeczy, czyli do smużenia, które z jednej strony jest świetne, z drugiej strony jest słabe. Pozwólcie, że wam to wytłumaczę. Kiedy włączymy sobie ten monitor po raz pierwszy, to okaże się, że tak zwany overdrive jest tutaj ustawiony na moc wyłączoną. Na polskim menu moc overdrive nazywa się po prostu przyspieszeniem i to coś jest wyłączone. I to niestety powoduje, że mamy naprawdę widoczną smugę za obiektem. Tak więc od razu musimy ten overdrive zmienić. Najlepszą mocą dla stu osiemdziesięciohercowego odświeżania była tutaj zdecydowanie moc średnia, która bardzo to smużenie zmniejszała i dzięki temu to smużenie na tym monitorze wyglądało zdecydowanie lepiej niż fabrycznie. Więc pamiętajcie o tym. Dlaczego więc powiedziałem, że z jednej strony jest bardzo dobrze, a z drugiej słabo? Z tego względu, że jeśli porównamy to smużenie na tym monitorze do innych paneli V A, które ja miałem okazję przetestować w tym czy poprzednim roku, to to smużenie jak na panel V A wygląda naprawdę bardzo dobrze. Ale zarazem to smużenie, kiedy już sobie porównamy do wszystkich monitorów, które miałem okazję przetestować, również takich w podobnym budżecie, to okaże się, że niestety, ale panele V A nadal smużą, zwłaszcza jeśli chodzi o te najciemniejsze przejścia, bo to jest tak naprawdę jedyny problem paneli V A. Kiedy popatrzycie sobie na tę oto tabelkę, która mówi nam, ile milisekund zajmuje przejście tych pikseli z jednego koloru na drugi, czytane od lewej do góry, to zauważycie, że inne przejścia, te zielone przejścia są bardzo szybkie. One trwają tutaj trzy cztery milisekundy. To jest topowy wynik. Bardzo szybko to się dzieje, bez żadnego problemu te przejścia się mieszczą w stu osiemdziesięciohercowym oknie odświeżania. Ale kiedy popatrzycie sobie na te czerwone i żółte wartości, to zauważycie, że te przejścia z czerni do bardzo ciemnych wartości niestety tutaj bardzo długo trwają. Nadal mogą trwać nawet okolice dwudziestu milisekund. I raz jeszcze, jak na panel V A jest to smużenie bardzo dobre. Ogólnie jednak mimo wszystko trzeba sobie wprost powiedzieć, ten monitor nadal smuży i jest to widoczne, ponieważ takich przejść z czerni do ciemnych barw, czy przejść po prostu z bardzo ciemnej szarości do innych bardzo ciemnych barw nadal mamy mimo wszystko w grach, w serialach, w jakichkolwiek treściach bardzo dużo. Tak więc w tego rodzaju monitorach najważniejszą wartością nie jest wartość średnia, bo ta w tym monitorze jest po prostu fantastyczna. Najważniejszą wartością w każdym jednym monitorze zawsze jest ta wartość, która jest najwolniejsza, bo to jest to, co my zobaczymy. Tak więc ten monitor nie smuży, jeśli chodzi o jakiekolwiek jaśniejsze przejścia, ale przejścia najciemniejsze są nadal problematyczne jak na panel V A. Najdłuższe tutaj wynosi okolice dwudziestu milisekund, co i tak jest wynikiem znacznie lepszym niż to, co dostawaliśmy jeszcze w niektórych monitorach nawet z tego roku, gdzie te przejścia mogły trwać nawet, uwaga, okolice czterdziestu milisekund. Tak więc to nie jest monitor dla wszystkich. Jeśli jesteście osobami, które nadal są mimo wszystko wyczulone na smużenie, to nadal będę wam polecał tak naprawdę panele I P S-owe. Jeśli jednak wcześniej używaliście albo teraz używacie panelu V A, i to smużenie, które na nim widzicie, wam nie przeszkadza, to prawdopodobnie smużenie na tym monitorze jest zdecydowanie lepsze od tego, co już teraz wy widzicie na jakimś starszym monitorze na takim panelu. Więc wtedy będzie to jeszcze lepsze. Ale tak jak mówię, to nie jest monitor dla wszystkich i o tym smużeniu, pomimo tego, że jak na panel V A jest naprawdę dobrze, musicie wiedzieć. Jest tutaj jeszcze jeden temat, moim zdaniem równie ważny. G-Sync. Ku mojemu zaskoczeniu ta synchronizacja tutaj działała w miarę poprawnie z moim komputerem. Dlaczego to jest takie duże zaskoczenie? Ponieważ panele V A na równi praktycznie z panelami OLEDowymi niestety mają ogromny problem z działaniem z synchronizacją i dochodzi do tego, że te monitory, kiedy włączymy w nich synchronizację, bardzo mocno migoczą w tych ciemnych barwach i jest to bardzo dla nas niewygodne i nam to po prostu przeszkadza w rozgrywce. Jednak ku mojemu zaskoczeniu, kiedy włączyłem G-Synca na tym monitorze, zablokowałem klatki na stu siedemdziesięciu siedmiu F P S-ach, to okazało się, że ten G-Sync działa tutaj naprawdę dobrze i migotanie, pomimo tego, że leciutko gdzieś tam istnieje, jest przynajmniej dla mnie osobiście całkowicie pomijalne i jest wręcz minimalne. Widoczne na tym nagraniu, na którym tutaj to widzicie, bardzo, bardzo lekko, ale w realnym, zwykłym użytkowaniu jest to coś, co mi w ogóle nie przeszkadzało. Tak bardzo mi to nie przeszkadzało, że ja tego G-Synca na tym monitorze miałem włączonego ciągle. I sami możecie ocenić, jak to wygląda, bo te ujęcia z gier były nagrane z włączonym G-Synciem właśnie. Skoro już o tej synchronizacji mówimy, bo ona u mnie działa naprawdę dobrze, to musimy porozmawiać o jeszcze ważniejszej rzeczy, czyli o smużeniu z włączoną synchronizacją właśnie. Dlaczego? Ponieważ kiedy mamy włączoną synchronizację, to odświeżanie monitora się zmienia. Zmienia się na takie, które jest równe ilości F P S-ów w danej grze. Tak więc jeśli sobie gramy w stu siedemdziesięciu klatkach, to monitor będzie się odświeżał sto siedemdziesiąt razy. I wtedy, mając włączoną moc overdrive na mocy średniej, nadal będzie to wyglądać bardzo dobrze i nie będziemy widzieć tak zwanego overshootu za poruszającym się obiektem. Ale kiedy nasze klatki już spadną i będziemy mieć przykładowo osiemdziesiąt, siedemdziesiąt czy sześćdziesiąt klatek w naszym monitorze, to na tej mocy średniej niestety zauważymy bardzo duży overshoot, czyli przestrzelenie tych kolorów i musimy tak zwany overdrive zmniejszyć, najlepiej nawet do poziomu wyłączonego. Tak więc kiedy ten overdrive ustawimy na moc wyłączoną, no to wtedy nawet kiedy gramy w sześćdziesięciu pięciu klatkach, zauważymy, że za poruszającym się obiektem nie mamy na szczęście overshootu. Tak więc jeśli planujecie tutaj używać synchronizację, a ja bardzo polecam to przetestować, bo moim zdaniem jest to funkcja bardzo ważna w aktualnych monitorach, to dopóki macie bardzo dużo klatek, dajmy na to sto dwadzieścia i wyżej, śmiało możecie trzymać ten monitor na mocy średniej. Ale jeśli tych klatek będziecie mieć często poniżej setki, to polecam tę moc overdrive zmniejszyć nawet do tego najmniejszego poziomu, tak abyście nie mieli tego overshootu i takiego przestrzelenia do jaśniejszych barw za poruszającym się obiektem, bo jest to coś bardzo frustrującego i nieładnie wyglądającego. Tak więc trzeba to dostosować samemu, w zależności mimo wszystko od klatek w tym monitorze, jeśli chcemy, żeby to wyglądało możliwie jak najlepiej. Propos wyglądania jak najlepiej, to ten monitor możemy też podłączyć do konsoli. Ja to podłączyłem do P S pięć i wygląda to następująco. Monitor jest w stanie zaakceptować sygnał cztery K sześćdziesiąt herców i może się w takim właśnie trybie jakby włączyć, ale może się też włączyć w trybie tysiąc czterysta czterdzieści p i sto dwadzieścia herców.
Jedyną moim zdaniem ważną rzeczą, którą warto tutaj zrobić, to wyłączyć tak naprawdę tryb H D R, który przynajmniej według mnie wygląda słabo i ma zdecydowanie gorszą krzywą J I F niż te fabryczne ustawienia, które są tutaj naprawdę dobrze dostosowane w zwykłym trybie S D R. A ten monitor włącza się w trybie H D R, kiedy podłączymy go do konsoli i moim zdaniem źle tam wygląda, ponieważ musicie wiedzieć, że tego rodzaju monitor z H D R-em nie ma tak naprawdę nic wspólnego. H D R w przypadku tego monitora to jest nic innego jak zwykła naklejka, która tak naprawdę nam prawie nic nie daje. Ten monitor w trybie H D R może co najwyżej wykorzystać swój szerszy gamut i tak naprawdę tyle. Nie jest w stanie uzyskać jakiegokolwiek H D R, High Dynamic Range, czyli szerokiego zakresu tonalnego, ponieważ on nie jest w stanie jeszcze bardziej się ściemnić i nie jest w stanie pewnych miejsc w swoim monitorze jeszcze bardziej rozjaśnić. Tak więc to nie jest H D R i polecam w przypadku konsoli tryb H D R po prostu wyłączyć, bo według mnie w trybie S D R ten monitor wygląda znacznie, ale to znacznie lepiej. Rynek paneli V A w tym roku wyglądał naprawdę smutno, kiedy popatrzymy sobie na to, ile powstało nowych, świetnych monitorów na nowych panelach I P S-owych. Jednak ten monitor pokazuje, że w relatywnie niskiej cenie, jak na jego właściwości, jesteśmy w stanie dostać sprzęt, o który ktoś naprawdę zadbał. Bo mamy tutaj bardzo dużo rzeczy świetnie dostosowanych prosto po wyjęciu z pudełka. Mówię tutaj o temperaturze barwowej, o gammie, która chociaż nie jest idealna, to jest nadal bardzo dobra. Mówimy tutaj o przekłamaniu barw, mówimy tutaj o trybie S R G B. Każdy tak naprawdę pod tym względem znajdzie coś dla siebie. Mamy tutaj dobrą maksymalną jasność, akceptowalną, powiedziałbym minimalną jasność i przede wszystkim świetny kontrast, czyli coś, dlaczego tak naprawdę kupuje się panele V A. Nie możemy jednak zapomnieć o minusach tego monitora, o mimo wszystko leciutkim winietowaniu, o color bandingu w przypadku bardzo, bardzo ciemnych barw, czy o kwestii kątów widzenia, które jak to na takich panelach są niestety po prostu relatywnie słabe. A o grach, smużeniu i całej reszcie już się dosłownie przed chwilą mocno wypowiedziałem. Moim zdaniem, jeśli szukacie taniego monitora, który ma bardzo dobry kontrast, ale który nadal nadaje się bardzo dobrze do grania, kosztem oczywiście tego smużenia, o którym Wam powiedziałem wcześniej, to jest to opcja, nad którą warto się zastanowić. A zarazem, jeśli jesteście osobami, które niestety na smużenie są bardzo mocno wyczulone i wcześniej już testowaliście jakieś inne panele V A i zauważyliście, że to jednak nie jest dla Was, no to nadal polecam Wam patrzeć tak naprawdę na panele I P S-owe. Przykładowo istnieje chociażby ostatnio testowany Gigabyte Model G S dwadzieścia siedem Q, który na dzień dzisiejszy kosztuje bardzo podobne pieniądze jak ten oto A O C, a jest właśnie dwudziestosiedmiocalowym monitorem na panelu I P S. Również o bardzo wysokim odświeżaniu i o bardzo wysokiej rozdzielczości. A przede wszystkim jest monitorem, który po prostu znacznie mniej smuży. Tak więc jeśli jest to dla Was ważna rzecz, no to nadal panele V A idealne nie są. Ale jeśli na panelach V A jakiś czas swojego życia już spędziliście i to smużenie jesteście w stanie zaakceptować, to tutaj dostajecie naprawdę bardzo dużo za bardzo fajne pieniądze. No i pamiętajcie proszę, że monitory tysiąc czterysta czterdzieści p są teraz naprawdę relatywnie bardzo tanie, ale wejście w ten świat tysiąc czterysta czterdzieści p, jeśli chodzi o granie, aż tak tanie nie jest. Ponieważ owszem, oszczędzicie naprawdę dużo na monitorze i jesteście w stanie kupić świetne monitory w bardzo dobrej cenie, ale pamiętajcie proszę, że przynajmniej jeśli chodzi o gry i o granie w większym klatkarzu, no to wymogiem będzie posiadanie jakiejś lepszej karty graficznej, więc coś za coś, bądźcie proszę tego świadomi, zanim skoczycie na monitory tej rozdzielczości.
Tak więc wy musicie wybrać, co bardziej preferujecie i co jest dla was, a co nie. Teraz rynek monitorów jest tak ogromny i tak piękny, że zdecydowanie każdy z was znajdzie coś dla siebie.